Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Nory dwa pięć osiem osiem. Dzisiaj dal, mm, pokażę wam dalszą część mojego nowego łucznika. Mm, po dłuższej przerwie. Mianowicie troszkę rzeczy nowych, większe lochy.
No, to jest bezpieczeństwo moje
Pozda-, pozdrawiam całą gildię Pretorians,
Trzymamy spróbuję, bo nie mam zapomnę, co to jest.
szczególnie Duluxa.
To jest przyjęła ten styl
No i to było na tyle. Lochy, poczekajcie, zaraz wam lochy pokażę.
no,
Dobra. O, lochy mam dobre na tym poziomie. Zaraz się odpali. Hmm. Zakończony, zakończony, zakończony. Dziesiąty, dziesiąty, siódmy, dziesiąty. Zobaczymy tego. Kurde, trochę ciężkie te lochy są, muszę klucz zdobyć. Zobaczymy, jak to będzie.
nie masz, no bo chcę pomyśleć.
O, unik.
Nie masz za bardzo pomimo, co nie?
Dobra, pominę to, nie chce mi się czekać.
Nic ściągałem.
O, lipa. Dobra, to było na tyle. Wrzucę następne filmiki, jak będę miał level osiem zero. Już niebawem. Na razie. Wszystkim.